Cześć, jestem Gosia, a to jest mój ogród przydomowy, a w zasadzie moja szklarnia. Cieszę się, że tu jesteście. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, bo z moim komentarzem w formie mówionej, a nie pisanej. Dajcie znać, czy tak Wam odpowiada. Dziś nadszedł wyjątkowy dzień, ponieważ będę sadzić pomidory i inne warzywa w mojej szklarni, w której nadal dużo się dzieje. Sporo rozsad już posadziłam, ale jeszcze trochę jest tego na tacach. No sami zobaczcie, jak prezentują się zagony. Tu rosną ogórki i koper, czosnek ozimy i cebula. Dalej ziemniaki w dwóch odmianach, gwiazda i Ignacy, groszek cukrowy, por, buraczki, seler i truskawki. W kastrach uprawiam cukinię i kapusty, a na tarasie pomidorki koktajlowe. Okej, zabieram się do pracy. I napotkałam drutowca. To szkodnik, który żyje w glebie i zajada się korzeniami warzyw. Dlatego raz na jakiś czas wzruszam ziemię za pomocą szpadla, by wyłapać właśnie drutowce i pędraki, których u mnie jest sporo. Jednego dnia nie uda mi się przygotować całej szklarni, więc dziś tylko posadzę pomidory, jutro resztę roślin, a w trzecim dniu nawiozę je i podwiążę.
Każdą wyprodukowaną przeze mnie sadzonkę będę sadzić we własnym kompoście. Mam kompostownik dwukomorowy i właśnie z prawej strony materiał jest już gotowy. Wczesną wiosną wysiałam na nim facelię, by tworzyła ściółkę. Facelia jest nawozem zielonym, podnosi żyzność gleby, ale także poprawia jej zdrowotność. Użycie jej na kompoście sprawi, że nie będzie przesychał. Oszczędziłam Wam widoku rozkładania sadzonek w szklarni. Zajęło to chwilę, bo mam w tym sezonie więcej odmian pomidorów i chcę, by sadzonki z danych odmian rosły obok siebie. Miałam też sporą nadwyżkę, więc musiałam wybrać te, które były najbardziej okazałe. Duża część sadzonek pójdzie do kompostownika, bo mam jedynie trzynaście metrów kwadratowych. Niestety nie mogę wysadzić całości. Zabrakło mi wolnego miejsca do wysadzania, więc czas rozmontować ten regał. Był ze mną już osiem lat i niestety nie jest stabilny. Na przyszły sezon będę musiała sobie kupić nowe. Regał i stolik miałam ustawione na deskach, by się nie zapadały, bo wiosną w szklarni stała tutaj woda. I tak jak myślałam, pod deskami było sporo ślimaków. Oprócz ślimaków zakwitła mi rzodkiewka. Kwiaty są jadalne i jestem ciekawa ich smaku. Ej, dobre, takie na początku słodkawe, a potem jak kalarepka. Naprawdę pyszne. Jesienią posadziłam tutaj cebulkę dymkę w odmianie Globo. Usunę kilka kwiatostanów, bo część cebul je wypuściła. Muszę je zebrać w pierwszej kolejności. No przecież miałam Wam pokazać, jak sadzę pomidory. Kopię duży dół, dorzucam do niego trochę kompostu, wkładam sadzonkę i wlewam sporo wody. Potem zasypuję aż do liści. Długo zwlekałam z sadzeniem pomidorów i niektóre sadzonki dostały żółte liście na dole. Usuwam je, bo przestały karmić roślinę. Tak samo jest w przypadku jakichś liści uszkodzonych. Po posadzeniu sadzonek pomidorów zawsze zawieszam na nich etykiety szkółkarskie z nazwą odmiany, bo zbieram z wyhodowanych przeze mnie pomidorów nasiona, by móc uprawiać je latami. Uprawiam odmiany kolekcjonerskie, niedostępne od tak w sklepach. Jeśli interesuje Was, jakie odmiany wysiałam, to wrzucam tu link do filmiku.
Oprócz gotowych etykiet używam też takich zrobionych samodzielnie z opakowania po podłożu. Można też użyć opakowań kurierskich czy koszulek na dokumenty. Ważne, by była to folia. Do posadzenia zostają mi papryki, melony, rodzynek brazylijski i ogórki szklarniowe. Kolejny dzień zaczęłam od przygotowania kompostu pod ogórki. Rozdzieliłam sadzonki, mimo że ogórek nie lubi pikowania. Posadziłam nawet taką mocno zjedzoną przez ślimaki, bo jest to odmiana, którą em, chciałam wypróbować w tym sezonie. Resztę zjadły mi ślimaki. Kolejne rodzynki brazylijskie. Dwa lata temu miałam jedną kupną sadzonkę i okazało się, że te okrągłe owoce zasmakowały mojemu dziecku. W zeszłym sezonie nasiona mi nie wzeszły i odpuściłam sobie ten temat, ale w tym wysiałam dla dzieci wszystko. Rodzynki potrafią nieźle się rozrosnąć, więc mam dla nich takie podpory, które używam też pod pomidorki koktajlowe.
Kolej na papryki Remiro i Ożarowską. Sprawdza mi się sadzenie ich przy ścieżce, pomidory ich nie zakrywają. I ostatnie będą melony. Po raz pierwszy uprawiałam je w zeszłym sezonie przy sznurku, ale szkoda mi na nie teraz miejsca i będą się płożyły pod pomidorami. Ot taki eksperyment. Mam jeszcze chwilkę, więc przesadzę nasturcję, która sama się rozsiała. Trzeciego dnia zaczęłam od karmienia roślin, bo po liściach zauważyłam, że potrzebują szybkiego szota. Widocznie z kompostu jeszcze nie korzystają. W ruch poszła gnojówka z pokrzywy ze względu na zawarty w niej tytan, a nie jak większość sądzi, że azot. Gnojówkę rozcieńczam w proporcji jeden do dziesięciu. Dodałam też algi i kwasy humusowe. Ostatnie z takich ważniejszych zadań to podwiązywanie pomidorów. Używam sznurka jutowego, bo przy jesiennym usuwaniu pędów nie muszę ich rozplątywać. Całość razem ze sznurkiem wyrzucam do kontenera na mokre. Nie kompostuję tego. Najlepszy będzie grubszy sznurek, czyli dwa i pół milimetra grubości. W tym roku udało mi się kupić taką ogromną szpulę, kilogram, za dobrą cenę. Dzięki temu, że jest to sznurek pakowy, będzie wytrzymały. Zawieszam sznurek podwójnie, najpierw wiążę na dole, potem zaplatam go wokół łodygi i przekładam przez specjalny haczyk, który jest dostosowany do mojej szklarni. Na górze zaplątam go tak, bym mogła w nim, nim przesuwać. Taki węzeł można spotkać na przykład w makramie. Pewnie część z Was pomyśli, że przesadziłam z ilością sadzonek, ale robię to świadomie. Jest tu trzydzieści jeden sadzonek pomidorów wysokich, cztery ogórki szklarniowe, sześć sztuk rodzynka brazylijskiego, z czego cztery słabsze pewnie usunę, imbir, pietruszka, cebula, pięć melonów i dziesięć papryk. Do zobaczenia następnym razem.